Kolejne potrącenie pieszego w Olsztynie. Dziś rano na ulicy Wyszyńskiego na oznakowanym przejściu kierowca potrącił kobietę.
Przed godziną 6 na ulicy Wyszyńskiego kierowca osobowej Mazdy, jadąc ulicą Wyszyńskiego przy dojeżdżaniu do skrzyżowania z ulicą Żołnierską, na oznakowanym przejściu dla pieszych potrącił 90-letnią kobietę. Należy zwrócić uwagę na to, że na prawym pasie ruchu zatrzymał się inny uczestnik ruchu drogowego, który chciał ustąpić kobiecie pierwszeństwa przejścia przez przejście.
Jak dodaje oficer prasowy KMP, potrącona kobieta została przetransportowana do szpitala.
Ostatecznie okazało się, że na szczęście nie odniosła ona poważniejszych obrażeń. Z samochodem osobowym poruszał się 60-latek. Mężczyzna został zbadany na zawartość alkoholu w jego organizmie. Badanie nie wykazało obecności alkoholu. Policjanci ostatecznie zdecydowali się, aby zatrzymać 60-latkowi prawo jazdy. Mężczyzna za swoje zachowanie odpowie teraz przed sądem.
Do potrącenia doszło również 3 grudnia około godziny 6 rano.
Tym razem kierujący osobowym Peugeotem, który jechał ulicą Piłsudskiego, dojeżdżając do skrzyżowania o ruchu okrężnym z ulicą Dworcową, potrącił osobę pieszą, również kobietę. Kobieta została przetransportowana do szpitala. Na chwilę obecną nie mamy informacji, w jakim poszkodowana jest stanie. Co istotne, kobieta, która znajdowała się wtedy na przejściu dla pieszych, miała zaledwie kilkadziesiąt centymetrów do tego, aby bezpiecznie to przejście opuścić.
Policjanci przypominają, że rejon przejścia dla pieszych to miejsce, w którym zarówno kierowcy, jak i piesi powinni zachować szczególną ostrożność. Piesi należą do grupy niechronionych uczestników ruchu drogowego, w związku z tym za błędy kierowców płacą najwyższą cenę.